Dziś kolejna porcja pytań z testów na prawo jazdy. Tym razem zajmiemy się manewrem włączania się do ruchu. Szukamy tego pakietu. Mamy włączanie się do ruchu, skrzyżowania równorzędne. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa ciągnikowi rolniczemu? Nie, ponieważ ciągnik rolniczy włącza się do ruchu, w związku z tym to my mamy pierwszeństwo. Zamierzasz wjechać na drogę twardą, skręcając w prawo. Czy masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z lewej strony? Nie, nie mamy takiego pierwszeństwa, ponieważ wykonujemy manewr włączania się do ruchu. W związku z tym musimy ustąpić pierwszeństwa pojazdom poruszającym się tą drogą. Czy w tej sytuacji włączasz się do ruchu? Tak, widzimy tutaj wjazd z pobocza, czyli ewidentnie włączamy się do ruchu. Czy w tej sytuacji, jadąc na wprost, masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z prawej strony? Tak, ponieważ pojazd z prawej strony opuszcza posesję, w związku z tym włącza się do ruchu, mamy więc pierwszeństwo przed nim. Czy w tej sytuacji przy wjeżdżaniu na jezdnię należy zachować szczególną ostrożność? Tak, ponieważ wykonujemy manewr włączania się do ruchu, a zawsze przy tym manewrze jesteśmy zobowiązani zachować szczególną ostrożność. Czy wjeżdżając z drogi gruntowej na drogę twardą masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Tak, ponieważ wjazd z drogi gruntowej na drogę twardą to włączanie się do ruchu, czyli musimy zachować szczególną ostrożność. Czy wyjeżdżając z parkingu powinieneś ustąpić pierwszeństwa pojazdom jadącym po jezdni? Oczywiście, że tak, ponieważ włączamy się do ruchu, w związku z tym musimy ustąpić im pierwszeństwo. Czy wjeżdżając z pola na drogę twardą masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Tak, ponieważ jest to manewr włączania się do ruchu, musimy zachować szczególną ostrożność. Czy w tej sytuacji wjeżdżając na drogę poprzeczną włączasz się do ruchu? Opuszczamy strefę zamieszkania, czyli tak włączamy się do ruchu. Czy w tej sytuacji jadąc na wprost jesteś włączającym się do ruchu? Mhm. Wyjeżdżamy z drogi wewnętrznej, czyli dro- drogi nie będącą drogą publiczną, w związku z tym tak włączamy się do ruchu. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi, który nadjeżdża z lewej strony? Tak, wykonujemy manewr włączania się do ruchu, dlatego pierwszeństwo mają pojazdy poruszające się z naszej lewej strony. Czy wyjeżdżając z posesji na drogę masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Tak, ponieważ jest to manewr włączania się do ruchu, dlatego musimy zachować szczególną ostrożność. Zamierzasz skręcić w lewo. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed podjazdem nadjeżdżającym z prawej strony?
Nie, ponieważ mamy tutaj sytuację, kiedy włączamy się do ruchu, w związku z tym nie mamy pierwszeństwa przed pojazdem nadjeżdżającym z prawej strony. Zamierzasz skręcić w prawo. Czy masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z lewej strony? Nie, ponieważ wyjeżdżamy ze strefy zamieszkania. W związku z tym mamy manewr włączania się do ruchu. Pierwszeństwo mają pojazdy poruszające się tą drogą. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed pojazdem wjeżdżającym z lewej strony na pas ruchu? Nie, nie mamy takiego pierwszeństwa, ponieważ my włączamy się do ruchu. Czy wyjeżdżając ze strefy zamieszkania włączasz się do ruchu? Tak, jak najbardziej wyjeżdżanie ze strefy zamieszkania to włączanie się do ruchu. Czy wyjeżdżając z chodnika na jezdnię włączasz się do ruchu? Tak, oczywiście. Wyjazd z chodnika na jezdnię również jest manewrem włączania się do ruchu. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękujemy. Zapraszamy na kolejne filmy. Całą bazę pytań znajdziecie w naszej aplikacji Ltesty, testy na prawo jazdy oraz w naszym serwisie ltesty kropka p l.